Pytanie, które sobie chciałbym zadać i nam wszystkim podczas tego dzisiejszego spotkania, jest takie. Czy w ciągu tych ostatnich kilku, kilkunastu lat w Polsce, patrząc na dokonania sektora kreatywnego, nie dokonała się już zmiana, która zwiększa szanse na rozwój tego sektora kreatywnego, właśnie ze względu na to, że po pierwsze bardziej rozumiemy znaczenie nowych technologii i umiejętnie ich używamy coraz szerzej. Po drugie, że chyba bez względu na słabości systemu edukacyjnego w tej personalizacji nauczania, te procesy wydobywania się talentów, cukrowania talentów, takiego profilowania, one są o wiele silniejsze. Trzecim elementem właśnie istotnym jest to, czy rośnie zaufanie, rośnie tolerancja i czy są miejsca i środowiska, które temu sprzyjają, te przestrzenie, tak? Czego jeszcze brakuje? To jest pytanie, które chciałbym postawić. I Małgosia powiedziała na początku, no ja jestem w takiej w jakimś sensie konfuzyjnej sytuacji, że startuję w wyborach do Parlamentu Europejskiego i tak dalej, ale uznałem, że to jest bardzo dobra okazja do tego, żeby z różnymi środowiskami rozmawiać o tym, co trzeba zmienić, o tym, co jest potrzebne i jakie rekomendacje my możemy mieć, możemy przygotować. I później była Agata, później jest pani, później jest pani, później jest pan, pani, pan, a później ci co drugi raz, dobra?
I ostatnie zdanie to niebezpieczeństwo. Jeszcze jedno.